Arkusz z zadań info. Tym razem jedno zadanie tylko z tego arkusza. Zadanie dwudzieste. Jest to zadanie optymalizacyjne. Link do, do pozostałych zadań z tego arkusza, ale też do innych rzeczy potrzebnych do matury, jak i innych arkuszy znajduje się w komentarzach do zadania. I zadanie dwudzieste. Z kawałka blachy należy wyciąć figurę w kształcie trapezu <clears throat> prostokątnego. Dłuższa podstawa trapezu ma mieć długość sześć decymetrów, a suma krótszej i wysokości jest, ma być równa <clears throat> szesnaście. Oblicz, jaką długość powinna mieć krótsza podstawa tego trapezu, aby pole figury było największe. Oblicz to pole, czyli jest to zadanie optymalizacyjne. I punkt pierwszy to jest napisanie wzoru tej rzeczy, w tym przypadku pola, które ma być największe. Wzór na pole trapezu to jest a plus b razy h przez dwa, czyli sześć dodać b razy h przez dwa. Mam yy, dwie niewiadome. Będę musiał znaleźć zależność między tymi dwoma <clears throat> niewiadomymi, tak żebym yy, mógł wyliczyć, yy, zoptymalizować to zadanie, czyli znaleźć tą wartość największą. Czyli punkt drugi, zależność, to jest h dodać b jest równe szesnaście. Teraz z tej <clears throat> zależności będę musiał wyliczyć jedną z tych liter, czyli a lub b, i podstawić do wzoru na, na pole. Czyli wyznaczam z tego na przykład b. Albo może h będzie wysokość. Czyli h jest równe szesnaście odjąć b. I to h za chwilę podstawię. Ale najpierw muszę określić założenia dotyczące, czyli dziedzinę, którą mam tutaj w tym, w tym zadaniu.
No i tą dziedziną mam tak. Po pierwsze, dziedzina będzie dotyczyła, jeżeli podstawię tutaj h do wzoru, to mi zostanie w zadaniu tylko litera b, czyli dziedzina będzie dotyczyła litery b. Czyli po pierwsze, b na pewno jako długość boku musi być większa od, od zera. To to jest jedno. Drugie założenie to jest to, że h musi być większe od zera, czyli szesnaście minus b musi być większe od zera, czyli minus b większe od minus szesnastu i po podzieleniu przez minus jeden b jest mniejsze niż szesnaście. To są tak jakby dosyć oczywiste założenia, ale jeszcze jedno założenie tutaj jest, które może nie jest wcale takie oczywiste. To jest to, że B jest krótszą podstawą. To znaczy, że to B, czyli krótsza podstawa, musi być krótsza niż ta dłuższa podstawa. Czyli B musi być mniejsze niż sześć. No i teraz jeżeli to narysuję na jednej osi liczbowej, mam większe od zera, mniejsze niż szesnaście i mniejsze niż sześć. To oznacza, że b należy do przedziału od zera do sześciu. I to jest dziedzina w tym zadaniu. Teraz punkt czwarty, czyli tak, żeby ta pochodna była zależna od jednej zmiennej. No oczywiście nie pochodna, tylko, tylko wzór funkcji, przejęzyczenie. Czyli tak, P równa się sześć dodać B razy H, czyli razy szesnaście minus B, to wszystko przez dwa. Czyli funkcja zależna od zmiennej b mnożę sześć razy szesnaście, dziewięćdziesiąt sześć, odjąć sześć b, dodać szesnaście b i odjąć b kwadrat, wszystko przez dwa, czyli pole jest równe minus jedna druga b kwadrat. szesnaście minus sześć to jest dziesięć, czyli plus pięć b i dodać czterdzieści osiem. No i teraz najmniejsza wartość czy największa wartość to jest P, czyli to B i w tym przypadku A jest równe minus jedna druga, jest mniejsze od zera, czyli parabola ma ramiona skierowane w dół, czyli w wierzchołku jest wartość największa.
No, ale jest jeszcze warunek, o ile P należy do przedziału od zera do sześciu, czyli o ile wierzchołek znajduje się w tej, w tej dziedzinie, w dziedzinie do zadania. Czyli B, dla którego mamy tą wartość największą, jest równe małe p, czyli minus b przez dwa a, czyli minus pięć przez dwa razy minus jedna druga, czyli minus pięć przez minus jeden, czyli pięć. Tutaj taka kwestia jeszcze w tym miejscu, jak mamy postać iloczynową, no to mogę skorzystać z tego, że P jest równe x jeden plus x dwa przez dwa, czyli jedno miejsce zerowe to jest minus sześć, drugie miejsce zerowe to jest szesnaście. I jak zrobię minus sześć plus szesnaście przez dwa, czyli dziesięć przez dwa wychodzi pięć. Także nie musiałbym tego wymnażać, tylko z tej postaci iloczynowej też mógłbym to P wyznaczyć. Mam B, to teraz tak, oblicz, jaką długość powinna mieć krótsza podstawa tego trapezu, czyli już wiem, że B jest równe pięć i mam to pole, mam to pole wyliczyć i mogę to albo podstawić w to miejsce, albo mogę podstawić w to miejsce, albo mogę jeszcze wyliczyć h i podstawić w to miejsce. Takie mam tutaj trzy możliwości. Ja myślę, że wyliczę h i do tego klasycznego wzoru podstawię, czyli h jest równe szesnaście odjąć b, to mam tutaj, czyli szesnaście odjąć pięć równa się jedenaście i pole równa się a plus b, czyli sześć dodać pięć razy wysokość przez dwa, czyli to jest jedenaście razy jedenaście przez dwa, sto dwadzieścia jeden przez dwa, czyli sześćdziesiąt i jedna druga decymetra kwadratowego, a tutaj mam w decymetrach. Czyli jaka długość powinna mieć krótsza podstawa tego trapezu, aby jego pole było największe i oblicz to pole, to odpowiedź podstawa B równa się pięć decymetrów, pole P równa się sześćdziesiąt i jedna druga decymetra kwadratowego.